Jak przygotować się do rekrutacji w szkole doktorskiej? Przede wszystkim należy uważnie zapoznać się z wymaganiami danej szkoły doktorskiej lub instytucji, do której chcemy się dostać na doktorat. Tam wszystko jest napisane, wystarczy czytać ze zrozumieniem, z czym wielu ma problem. Będę pomijał kwestie formalne, bo łatwo znaleźć takie podstawowe informacje w internecie. Warto zwrócić uwagę na terminy i zrobić sobie dobry plan. Ja na przykład rok przed planowanym końcem studiów miałem już promotora i wstępny pomysł na rozprawę doktorską, a pracując nad pracą magisterską równolegle rozwijałem projekt doktoratu. Obroniłem magisterium w połowie czerwca, też dzięki prowadzącym zajęcia w semestrze letnim, co zgodzili się na terminy zerowe zaliczeń i egzaminów. Jak się obroniłem, to był ostatni moment, aby wgrywać dokumenty podczas rekrutacji do szkoły doktorskiej. Jeżeli nie miałbym już projektu wcześniej i licznych dokumentów, to mógłbym po prostu nie zdążyć ze wszystkimi formalnościami, których było sporo. Jak wybrać promotora? To jest bardzo indywidualne. Moim zdaniem najważniejsze są dwie sprawy. Po pierwsze, powinien być to aktywny badacz, od którego chcemy się uczyć prowadzić badania. Aktywny badacz, czyli osoba, co prowadzi wartościowe badania, dobrze, aby były we współpracy międzynarodowej, dużo publikuje, składa wnioski o dotacje na badania i zdobywa fundusze z takich instytucji. Po drugie, osoba, z którą nam się dobrze współpracuje. Moim zdaniem to są dwie najważniejsze cechy promotora. Czy ważne jest to, aby mój projekt doktoratu był zbieżny z zainteresowaniami promotora? Trudno jednoznacznie odpowiedzieć, to zależy od dyscypliny. Ponoć w naukach ścisłych i społecznych to dość ważne, ale nie wiem. W filozofii mówi się, że dobra praca doktorska sprawia, że człowiek staje się jedynym ekspertem od danego problemu. Więc siłą rzeczy muszą być dość istotne różnice między zainteresowaniami promotora i doktoranta. Skąd wziąć pomysł na doktorat? Najlepiej przeanalizować swoją dotychczasową działalność intelektualną, ocenić swoje zainteresowania i kompetencje, a następnie napisać ambitny projekt. Ale nie zbyt ambitny, bo doktorat ma być rzetelnym opracowaniem konkretnego problemu, a nie dziełem życia. Czy warto pisać o popularnych tematach lub tych, co wielu wydają się ważne? Moim zdaniem warto badać to, co nas konkretnie interesuje, a potem lansować to jako ważne, bo życie jest za krótkie, aby robić coś wbrew sobie, ale to może być trudna droga. Doktorat jest fajną szansą, aby móc oddać się swoim zainteresowaniom, choć to nie jest zasada i należy to ocenić indywidualnie. Różne drogi na skróty mogą się okazać kuszące. Jak wygląda rekrutacja do szkoły doktorskiej? To zależy. Zwykle należy napisać projekt, który zawiera cel badań, tezy lub hipotezy badawcze, metodę, bibliografię i znaczenie dla dyscypliny. Bardzo ważny jest ostatni punkt, ponieważ oczekuje się, że rozprawa doktorska coś wniesie do świata nauki. Czyli taka dysertacja w przeciwieństwie do pracy magisterskiej potrzebuje uzasadnienia do podjęcia badań oraz zakorzenienia w literaturze przedmiotu, najnowszej. Dlatego też w bibliografii powinny znaleźć się również najnowsze prace, szczególnie napisane po angielsku oraz teksty w języku, który jest ważny w kontekście prowadzonych badań.
Jeżeli chodzi o cel badań, to trzeba zwięźle opisać to, co będzie przedmiotem badań. Teza to zdanie oznajmujące, co wyraża istotne twierdzenie pracy oraz jej wkład do świata nauki w przystępny sposób. Można również posłużyć się hipotezą lub hipotezami, czyli domysłami, innymi słowy, tezami, które dopiero będziemy testować. Jeśli chodzi o metodę lub metody pracy, to ponoć w naukach ścisłych i społecznych wiadomo, co napisać, w humanistyce nie wiadomo. Zatem porada dla humanistów. Jako filozof powiem, że najlepiej jest w sposób przystępny opisać to, co i jak zamierzacie zrobić. Jeżeli rekonstruujecie jakieś stanowisko w świetle kontekstu historycznego, to możecie napisać, że posługujecie się metodą historycznej rekonstrukcji. Jak porównujecie dwa stanowiska, to prowadzicie rozważania komparatystyczne. Jeżeli rozdrabniacie jakiś problem, to znaczy, że go analizujecie i tak dalej. Trzeba uważać, aby nie używać określeń, których nie rozumiecie. Jeżeli ktoś zamierza zrekonstruować stanowisko Tomasza z Akwinu w świetle określonego kontekstu historycznego i napisze, że posłuży się metodą racjonalnej rekonstrukcji Imre Lakatosza, to strzeli w sobie w kolano, ponieważ Lakatosza metoda była przeznaczona do rekonstrukcji historii nauki, a także w ramach polemiki z Thomasem Kuhnem próbowała pokazać, że historia nauki rozwija się w sposób racjonalny, czego się nie udało zrealizować. Jak teraz uzasadnić użycie takiej metody do rekonstrukcji stanowiska średniowiecznego filozofa? Niektórzy w Polsce twierdzą, że iż tomizm to nauka, ale oni nie są poważni. Napisany projekt należy skonsultować z promotorem. Warto zadbać o to, aby był on w miarę możliwości przystępnie napisany. Zwykle pierwszy etap rekrutacji polega na ocenie projektów, drugim jest rozmowa rekrutacyjna, jak się do niej przygotować. Sprawdzić, jakie są wymagania i się do nich dostosować. Jeśli macie 5 minut na prezentację projektu, to musicie się zmieścić w tych ramach. Jasno powiedzieć, co wasz doktorat wniesie do świata nauki, najlepiej przytoczyć dopracowaną tezę oraz jasno wyłożyć, dlaczego projekt jest nowatorski i warty kilkuletniego stypendium. Jak pojawią się pytania, to mogą być one bardzo mocne. Należy umieć obronić zasadność podjęcia swoich badań. Prawdopodobnie też będzie pytanie po angielsku. Trzeba umieć mówić o swoim projekcie po angielsku, a także go obronić. W tym celu dobrze sobie przetłumaczyć projekt na język angielski, trochę o nim podyskutować z kimś znajomym. No i tyle. Życzę powodzenia. Jeżeli przygotujecie dobry projekt, to się raczej dostaniecie. Jeżeli nie, to nie ma co się przejmować. Trzeba próbować dalej, bo pech też się zdarza. Może być nim duża konkurencja lub specyficzna komisja. Dziękuję i zapraszam do komentowania.